Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Jestem ciekawa, jak dużo osób widząc tytuł tego filmu pomyślało: he, co? O czym <laughs> będzie ten film? Ona już oszalała. Nie, spokojnie, słuchajcie, um, tak naprawdę temat jest dziwny, ale nawet nie spodziewałam się, że jest taka wielka skala tego problemu, bo nazwijmy to takim problemem. Co nie wrzucę film na Insta Stories, jak Antek się bawi swoimi zabawkami, to zawsze dostanę przynajmniej z cztery pięć wiadomości, jak to robię, że Antek się potrafi tak sam bawić. Jak wrzuciłam wam filmik o zabawkach z Fisher Price'a, też pisaliście bardzo często, że fajne, że drogie zabawki kupiliście dziecku, a ono się zupełnie nimi nie bawi. Więc uznałam, że tak naprawdę to jest ciekawy temat do poruszenia, ale jest trochę dziwny, więc jak lubicie mój kanał, to weźcie ten film jako dziwny rozdział, jakbyście czytały książkę, w którym można się zgadzać, można się nie zgadzać i tak naprawdę to nie chodzi o to, żebym ja teraz powiedziała, że tak, ja mam rację i musicie tak robić, tylko popatrzcie trochę na ten pryzmat, jeżeli macie taki problem oczywiście, bo jeżeli nie, to nie ma sensu w ogóle oglądać tego filmu, oczywiście, mm, ale weźcie ten... E, Weźcie ten film trochę jak na przykład czasami się patrzy na dietę, że nie zawsze, wiecie, robicie przepis w diecie od A do Z tak samo, tylko weźcie ten film jako taką inspirację, może zauważenie jakichś swoich błędów. Ja nie mówię, że to zadziała u was, bo tak jak z dietą, nie ma tak, że ktoś zastosuje tą samą dietę i jest super ekstra i u niego też zadziała. Ja wam powiem, jak to u nas wygląda, co u nas się sprawdza. Powiem wam też jedną rzecz, której ja nie robię i może dzięki temu Antek przesypia całe noce, bo ostatnio od jednego z pediatrów to usłyszałam. Znaczy nawet nie bezpośrednio ja, no ale jakby przejdźmy do filmu. Na początku tego filmu chciałabym chyba, żebyście sami sobie odpowiedzieli na parę pytań. Co uważacie jako dziecko bawiące się samo zabawką? Czy myślicie wtedy o tym, jeżeli piszecie mi, że wasze dzieci się nie bawią zabawkami same, czy chodzi wam w takim momencie o to, że wydajecie zabawki dzieciom i chcecie na przykład zrobić obiad i one się nie bawią? Jak długo uważacie, że takie dziecko powinno się bawić zabawką? dziesięć minut, piętnaście czy godzinę? Ile od niego oczekujecie? Czy właśnie oczekujecie, że dziecko się samo pobawi zabawką wtedy, kiedy wy chcecie? Czyli na przykład idziecie robić obiad, czy idziecie coś zrobić? Czy oczekujecie, że dziecko będzie się bawić samo w dowolnym momencie? Wydaje mi się, że większość tych problemów polega na tym, że obecne media kreują taki wizerunek, że dziecko dostaje nową zabawkę i nie wiem, idzie z jakimś odkurzaczem czy z czymś i zwykle nie ma tam po prostu w okolicy rodziców, tylko wygląda to tak, jakby dziecko po prostu samo się bawiło. Oczywiście ja mówię ze swojej perspektywy rocznego dziecka na chwilę obecną, zobaczymy jak to będzie w przyszłości, ale wiem, że bardzo duży problem jest właśnie z takimi maluchami, żeby się czymś zainteresowały. Wydaje mi się też, że dużym problemem właśnie w takich komentarzach, że dziecko się nie bawi, jest to, że oczekujecie, że dziecko zainteresuje się czymś w zamian za waszą atencję. Czyli przykładowo dajecie zabawki, mówicie, pobaw się chwileczkę, mamusia tylko zrobi, nie wiem, śniadanie, mama tylko wypije kawę.
A niestety to tak nie działa. Znaczy przynajmniej <laughs> nie działa to tak u mnie. To, że widzicie, że Antek się często bawi sam, to jest efekt, że to on decyduje, kiedy bawi się sam. I to jest właśnie pewien minus, którym jakby wiecie, taka ciemna strona macierzyństwa, że nie zawsze wiemy o tym, że właśnie tak to pewno wygląda w większości domów. Że w momencie, kiedy my chcemy, żeby dziecko się pobawiło zabawkami, jest jakiś procent szans, że ono się pobawi samo to zabaw- tą zabawką, ale najprawdopodobniej ono wtedy chce, żebyśmy się my... Nie chodzi, wiecie, że zawsze o nie, bo ja, mama chce coś zrobić, to ja się chcę z nim bawić. Ono po prostu jest przyzwyczajone zwykle, że skoro my się teraz z nim bawimy, nie zawsze rozumie, dlaczego tą zabawę akurat w tym momencie przerywamy i dlaczego idziemy robić coś innego. On dalej traktuje, że to jest dalej forma zabawy. Więc tak naprawdę też to, co widzicie czasami u mnie na Instagramie, to nie jest tak, że ja sobie zaparzę kawę, dam Antkowi jakieś zabawki, Anteczku pobaw się i Antek się bawi. Nie, zwykle po prostu wyczuwam momenty, kiedy ja nie jestem mu potrzebna do zabawy um, i zostawiam go samego. Czasami zostawiam go samego też z zabawkami, bo uważam, że dziecko też się musi nauczyć bawić samo, ale to trzeba, że tak powiem, w wyniku obserwacji zobaczyć, kiedy on nie potrzebuje nas. Są sytuacje, kiedy on jest z zabawkami po to, żeby chwycić zabawki i zanieść je mi, żebym ja z nim jeździła na przykład samochodzikami. I tutaj zaczynamy chyba największy problem i to jest um, coś, co mnie tak naprawdę skłoniło do nagrania tego filmu. A ostatnio byłam w odwiedzinach u pewnego dziecka i oczywiście kupiłam tam mu zabawkę i rodzice dali tą zabawkę dziecku i tak jakby od razu oczekiwali, że ono wie, jak się nią bawić. Popatrzcie na to, na wszystkie swoje zabawki, jakie macie dla dziecka. Ile czasu poświęciliście, żeby dziecku się, dzieckiem się, dzieckiem się pobawić z tą zabawką, żeby pokazać mu wszystkie możliwe jakieś funkcje. I nie chodzi mi o to, że pokazaliście, jak wrzucić, nie wiem, klocki e, do garnuszka. Popatrzcie, ile czasu musimy poświęcić, żeby na przykład nauczyć dziecko jeść. Pomyślcie, jak dawaliście, nie wiem, pierwszą butelkę, jak zaczęliście dziecko karmić. To nie są rzeczy na zasadzie, że dziecko widzi łyżeczkę i otwiera usta i wie, jak ją, jak zjeść, jak połknąć. Wszystkiego się dziecko uczy. A nie wiem, dlaczego mam takie wrażenie, że jeżeli chodzi o zabawki, to to jest taki jakby, wiecie, dziecko równa się zabawki, więc jakby zabawki są dla dzieci, więc dziecko powinno wiedzieć, co robić z zabawkami. Jeżeli chodzi o mnie, to siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent przez cały dzień czasu bawię się z Antkiem zabawkami. Jeżdżę tymi klockami, e, buduję pięćdziesiąty tysięczny raz wieżę z tych samych klocków, chowam tą wieżę, pokazuję mu, jak ją wyciągać. To jest bardzo monotonne, tak, owszem, i jeżdżenie setny raz tym samym autkiem jest monotonne, ale właśnie dzięki temu sto pierwszy raz on pojedzie sam. A mam wrażenie, że bardzo dużo osób robi tak, że dziecko dostaje autko i jest brum brum, pokażemy dziecku, jak jeździ i uważamy, że dziecko to zakoduje. Pomyślcie o takich rzeczach, które z góry zakładacie, że dziecko nie umie od razu. Na przykład korzystanie z nocnika. Jakie to jest trudne dla dziecka.
I ja nie mówię, żeby teraz ktoś nie uznał, że ten film jest, wiecie, jakiś nienormalny, że ja teraz porównuję takie rzeczy do zabawy zabawkami, ale skoro jest taki problem, bo wydajecie pieniądze na zabawki, a potem się denerwujecie, że one leżą w kącie, a dziecko się nimi nie bawi, to znaczy, że jest jakiś problem, więc czemu o tym nie porozmawiać z tej perspektywy? I zastanówcie się, ile czasu czasami, nie wiem, dziecko musi się nauczyć samo ubierać i wiele, wiele, wiele innych rzeczy, czynności nauczyć się. A czemu zakładamy, że dziecko z góry wie, jak bawić się zabawkami? Tylko dlatego, że jest dzieckiem? I teraz może przejdziemy do takiego bardziej technicznego e, jeszcze podejścia, przynajmniej takiego, którego stosujemy tutaj u nas w domu. Podejrzewam, że część z Was po prostu wysypuje jakiś, jakiś kubeł z zabawkami i po prostu dziecko przez cały dzień ma dostęp do wszystkich swoich zabawek. Ja nie jestem fanką takiego zachowania, bo zdaję sobie z tego sprawę, że dziecko może się dość szybko nudzić tymi zabawkami i one zaczynają po prostu mu powszednieć. Wiecie, widzi za każdym razem to samo, nie wie co wziąć, to jest za dużo dla niego bodźców. To jest dla niego, wiecie, natłok y, mnogości bodźców. My myślimy, że jakby pogodniejsze dzieciństwo jest w wielkiej ilości zabawek. Może w przyszłości tak, chociaż i tak chcemy w przyszłości stosować taką zasadę, że na przykład na tydzień, dwa chować mu jakieś zabawki, no i wymieniać, w sensie te znikają, nowe się pojawiają. Antek się aż cieszy, bo jakby e, widzi jakąś zabawkę na zasadzie ojej, nie było cię tam, wiecie, tydzień, no raczej co dwa, trzy dni zmieniamy zabawki. Jeżeli chodzi o te takie, nazwijmy to standardowe zabawki, to one jakby przybywają przez cały dzień. Rano wyciągam mu tam cztery, pięć zabawek, jakieś właśnie dwa samochodziki, wieżyczkę um, i bawimy się małą ilością zabawek. E, Jest taki worek, który leży z boku. Jeżeli Antek by chciał, to się samym workiem może bawić i wyciągać pojedyncze zabawki, jeżeli ma ochotę na jakąś dodatkową zabawkę. No i oczywiście w ramach tam, wiecie, dzień się rozszerza i nie wiem, nagle bierzemy jakiegoś misia i on jeździ tym samochodem. Jakby te zabawki dokładam, ale nigdy nie dochodzi do tego, żeby na koniec dnia były wszystkie zabawki, wiecie, z tego worka w domu. Ehm, nie, po prostu na drugi dzień te, które były danego dnia. Oczywiście są takie zabawki, które są stale, na przykład samochodziki z lullalove są zawsze chyba, bo po prostu tak, je, tak się nimi lubi bawić. No ale nie wiem, nie tego pluszaka wyciągnę innego, włożę rękę tam na dno i wyciągnę coś, jakąś grzechotkę, której dawno nie widział i widzę, jak on się cieszy, bo dla niego to jest, wiecie, jakby za każdym razem dostawał nową zabawkę. I główna zasada, jeżeli chodzi o te takie elektroniczne, grające zabawki, u nas przez cały dzień maksymalnie są dwie. Zwykle jedną wyciągam rano. Nie mówię tutaj o garnuszku, bo ten garnuszek z klockami jest, ale jest wyłączony, bo Antek po prostu lubi wrzucać klocki i wyciągać, ale nie włączam wtedy dźwięku, więc to jest tak jakby też tam nazwijmy stacjonarna zabawka. Rano wyciągam jedną grającą zabawkę, a po, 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 po popołudniowej drzemce e, wyciągam drugą i godzinę przed spaniem, przed pójściem do kąpieli, czyli o osiemnastej wyłączamy zabawki, które grają. Po prostu e, wyciszamy już dziecko przed snem i mm, wszystkie te takie sprzęty elektroniczne są wyłączane. Mam wrażenie, że jak zasypiemy dziecko tymi zabawkami, to jest takie błędne koło, bo dziecko ma ich tak dużo, że nie wie co wybrać Więc porzuca te zabawki i idzie tam, gdzie my chcemy być. No i zaczyna się grzebanie, wiecie, w różnych rzeczach. Co prawda ja nie mogę się pozbyć tego, żeby Antek nie wyciągał książek z regału, które mamy, bo one są dla niego kolorowe i ciekawe i on akurat na ten regał się uczy wstawać. I to jest jedyna rzecz, którą mu pozwalam, ale na przykład nie pozwalam mu, nie wiem, otwierać szafek w kuchni, wyciągać garnków. Jak zacznę się bardziej tym interesować, to po prostu zalepię te szuflady, bo dla mnie, wiem, że część z was się może z tym nie zgodzić, ale dla mnie e, zabawa garnkami i takimi sprzętami to nie jest zabawa. Jak będzie trochę starszy i będzie mógł, nie wiem, mi pomóc tam, czy będziemy się bawić w to, że mi pomaga e, i jakby trochę więcej będzie rozumieć, to jak najbardziej będzie mi wtedy pomagał i wyciągnę mu tam jakiś garnek czy coś takiego, ale na chwilę obecną jest stanowczo za mały na takie zabawy, więc e, no po prostu nie ma grzebania w szafach, grzebania w moich kosmetykach, w moich szufladach. Po prostu podchodzę i mówię nie. Mówię to czasami nawet sto albo ileś razy dziennie. Kiedyś się zastanawiałam, czy nie zarobić wam licznika, ile razy mówię nie Antek, nie Antek, nie, nie wolno, chodź, nie, nie wolno. Bo uważam, że jako rodzic powinnam postawić też jakieś granice. Możecie się z tym zgodzić, możecie nie. Wiem, że są rodzice, którzy pozwalają dziecku, wiecie, wyciągnąć wszystko z szuflad. Ja niestety nie. <laughs> Niestety albo stety. No nie, nie pozwalam po prostu dziecku tam e, w szufladach, ani w jakichś sprzętach e, grzebać. I powiem wam, że jak tak sobie pomyślę o całym dniu Antka, nawet sobie tutaj rozpisałam i tak analizowaliśmy z moim mężem, e, mniej więcej jakby Antek śpi około dwunastu godzin, czyli zostawa, zostaje nam około dwanaście godzin takiego, wiecie, życia, korzystania z życia, tak to nazwijmy. I zastanawialiśmy się, ile tak naprawdę on się bawi sam. Bo to jakby fajnie brzmi, ale jestem ciekawa, ile to tak naprawdę, wiecie, godzinowo, ile możecie, myślę, oczekiwać od dziecka. Moje dziecko jest mega spokojne i lubi się samo bawić tak naprawdę. No ale mniej więcej to wychodzi tak, że od około jednej do dwóch i pół godzin przez cały dzień Antek śpi. Różnie to bywa. E, Zwykle śpi około godziny półtorej przez dzień, no ale zdarzają się dni, kiedy jest większym śpiochem. Zdarzają się też dni, w których śpię na przykład tylko pół godziny, bo to też bywa, ale to tylko weekendy. No ale tak to mniej więcej około godziny dwóch i pół to zostaje nam jakieś jedenaście, dziesięć i pół godziny takie do dyspono- dysponowania. Im mniej śpi, tym więcej w trakcie dnia spędza na krzesełku. No niestety taka zależność, bo czasami muszę go dać na krzesełko, żeby, no wiecie, nie wiem, muszę umyć podłogę, jak on nie śpi, no to kiedyś to <laughs> muszę zrobić, żeby mi nie chodził i nie nurkował w wiadrze z wodą. I jeżeli chodzi o krzesełko, to on zwykle obserwuje, co ja robię, ale zauważyłam, że na krzesełku bez problemu, jak mu damy zabawki, to potrafi się, jeżeli siedzi na przykład, nie, ja nie wkładam go, wiecie, przez cały dzień, że wkładam go i godzinę spędza na krzesełku, e, tylko ja mówię o ogólnie przez cały dzień i mówimy tutaj też o jedzeniu, czyli to jest około jednej, dwóch godzin przez cały dzień jakby przebywania w tym krzesełku. Jak mu dam zabawki, to jeżeli nie złapię takiej fazy od razu, żeby je zrzucać, bo to też jest dla niego zabawa, e, i wtedy płaczę, że ty wiecie, nie ma czym zrzucać. Jak czymś się zainteresuje od razu, to bez problemu może jakiś czas się po prostu sam bawić, na tyle, że nie wiem, umyję podłogę, a on się tam na tym krzesełku Bawi sam. Od trzydziestu minut do dwóch godzin dziennie zajmuje nam spacer. No ostatnio jak jest alert smogowy, to nie chodzimy na spacer, wiadomo, to wtedy trochę inaczej wygląda dzień. No to odpada nam, odpada nam właśnie kolejny, kolejny czas. Myślę, że przez cały dzień zebrałoby się ze dwie godziny na taką ogólną pielęgnację. Jakieś mycie zębów, e, przebieranie pieluch, kąpiel, wiecie tam, e, co tam jeszcze, jakieś kremowanie, <laughs> teraz mi wypadło z głowy. Myślę, że przez cały dzień zbierze się około dwóch godzin i w takim wypadku zostaje nam około siedem do pięciu godzin na taką zabawę. E, wiadomo, że są sytuacje, że Antek się, nie wiem, obudzi, ja nie usłyszę, że się obudził i tam sobie stoi w łóżeczku. E, i myślę, że z tych pięciu, mm, pięciu, ośmiu godzin, myślę, że około trzy i pół, sześć godzin to jest e, zabawa z mamą. Także mm, to jest naprawdę bardzo duży kawałek czasu i jakbyście sobie wzięły kartkę i rozpisały tak naprawdę właśnie tak, ile dane rzeczy wam w ciągu dnia zajmują, to myślę, że możecie się trochę zdziwić, że to nie zawsze jest, wiecie, też taka zabawa w stu procentach, że ja jestem osobą aktywną w tej zabawie. Czasami jestem, wiadomo, tylko towarzyszem, który ma obserwować, jak on się bawi. I ja zwykle po prostu staram się obserwować, że bawimy się, bawimy, bawimy. I widzę ten moment, kiedy on jest tak zaangażowany, że się wyłącza i ja wtedy rezygnuję. Nie bawię się, nie poruszam go, nie próbuję być wtedy właśnie tą osobą, która go czymś jeszcze bardziej tam próbuje zainteresować, czy wejść w tą zabawę. Daję mu po prostu wtedy ten czas na to, żeby to on się bawił tą e, zabawką, żeby on sam budował tą relację i on zwykle czasami się zorientuje, że nagle jest sam, ale że jest fajnie, no to się bawimy po prostu dalej. I teraz chciałabym wam powiedzieć o rzeczy, którą proszę, żebyście po prostu przemyśleli, bo ja tego problemu nie mam. Um, chodzi o oglądanie telewizora przez dzieci. I nie mówię o takim oglądaniu, że puszczacie takiemu szkrabowi rocznemu w ogóle bajkę, bo o tym jakby nie chcę gadać, no bo dla mnie to jest w ogóle bez sensu. Um, ale chodzi mi o takie oglądanie pasywne telewizora, czyli my jako mamy na przykład rano włączamy sobie jakiś tam Dzień Dobry T V N, tu oto sprzątamy, dziecko się obudzi, nas tam jeszcze jakiś temat interesuje, więc ten telewizor tak leci z tyłu. Tak naprawdę dziecko może się nawet nim do końca nie interesować, gdzieś sobie raczkuje, bawi się, nam się wydaje, że się nic nie dzieje. E, ale ostatnio akurat mm, ktoś tam z bliskich osób miał problem i poszedł do pediatry, bo dziecko bardzo często się budziło z krzykiem e, w nocy. Nie było wiadomo, o co chodzi i pediatra pierwsze co zapytał, to czy właśnie nie zdarza się, że przy zabawie dziecka, jak dziecko się bawi, gdzieś z tyłu nie leci telewizor. I wiecie, tak moglibyście powiedzieć, co, no to już wymyślają. A prawda jest taka, że zobaczcie na przykład na pierwsze bajki dla dzieci, które i tak są już dedykowane dla starszych dzieci, na przykład taka Świnka Peppa, jak jest zrobiony montaż, znaczy jak wygląda jakby ekranizacja tego. Zwykle jest jednolite tło i rusza się tylko bardzo powoli, właściwie tylko, wiecie, czasami stoi ta Peppa, coś powie i za chwilę jest tylko lekkie poruszenie, bardzo mało ruchu jest w tych bajkach.
A dla takiego maluszka telewizja taka normalna, wiecie, jak puścicie normalny kanał, reklamy, kolory, to jest tak duża dawka bodźców, że mózg ma bardzo duży problem przyswoić to i przeanalizować. On nie rozumie do końca, co się działo. No i właśnie może się budzić i może mieć problem też z zainteresowaniem się tym, co się dzieje wokół, bo to dziecko bardzo mocno rozprasza i mimo, że nam się wydaje, że to jest nic, bo dziecko tam nie patrzy, to jest naprawdę, albo tylko raz za czas zerknie, to naprawdę jest problem. I bardzo często też w filmach, we vlogach innych dziewczyn widzę, że ten telewizor gdzieś tam z tyłu jest i wiem, że część z tych dziewczyn jakby narzeka na to, że mm, a jestem niewyspana, bo się dzisiaj nie wyspałam, bo się dziecko obudziło ileś razy i nie wiadomo było, co mu jest, a widzę, z tyłu jest ten telewizor. I ja mam taki zawsze problem, bo ja nie jestem typem, który, wiecie, siądzie i napisze wiadomość, he, wiesz, wyłącz sobie ten telewizor, który jest z tyłu. Z jednej strony wiem, że to może komuś pomóc, a z drugiej strony nie chcę wyjść na taką mamę, wiecie, co się przemądrza. Ja takiego problemu nie mam. Antek chyba widział telewizor, tak żeby go widział, widział, że oglądał włączony telewizor z pięć razy może. Raz jak właśnie miał ten krwotok, to żeśmy go trzymali. Raz wiem, że mistrzostwa mój mąż musiał mu koniecznie pokazać jakąś bramkę Polaków, no to wiecie. Um, a tak to naprawdę zdarzyło się może gdzieś tam w domu u moich rodziców, jak coś leciało, a mój tata nie zauważył, że Antek już zszedł, to wiecie, kątem oka gdzieś tam e, zobaczył. E, I chyba raz jak włączałam jeszcze jakiś przedłużacz, to się na chwilę włączył. Po prostu wiem, że to jest ciężkie wytrzymać w domu w ciszy bez telewizora, jak jesteś do tego jeszcze bardziej po ciąży. Ja byłam bardzo przyzwyczajona do tego, że w ciąży jak byłam i leżałam w domu, no to ten telewizor cały czas leciał, a nagle jak to takiej ciszy. Ale można puścić może radio, no żeby po prostu, ja czasami na przykład YouTube'a puszczam sobie, wkładam do kieszeni i mam tylko na słuchawce, więc dalej ktoś coś do mnie mówi i ewentualnie tylko sobie wyciągam telefon i ten kawałek zobaczę to, co tam mówi. No na przykład mój film mogłybyście spokojnie oglądać sobie, słuchać właściwie, a nie musicie, mogłybyście go puścić i gdzieś położyć z tyłu e, i go słuchać, a nie musicie tak zawsze, wiecie, na mnie patrzeć. Em, Po prostu ograniczam taki dostęp do takiej elektroniki bardzo pulsacyjnej. Wiadomo, w dzisiejszych czasach i tak dziecko coś tam zobaczy, jakieś zdjęcie na telefonie. No nie jestem z tego zadowolona, ale jeszcze patrząc na to, czym ja się zajmuję, no to chcąc nie chcąc, Antek mi czasami popatrzy gdzieś na telefon, jak nagrywam jakiś filmik, no to na to zwróci uwagę, ale wiecie, to nie jest takie coś, że mruga reklama, niebiesko, zielono, tu ktoś jedzie, tu coś się dzieje, tu wrzask, tu pisk. Pomyślcie, to jest naprawdę duża dawka takich bodźców i one mogą też odciągać uwagę po prostu dzieci od zabawek. Także mam nadzieję, że nie wyszłam na jakąś bardzo dziwną osobę w tym filmie. Trochę się bałam go nagrywać, bo wiem, że temat jest dziwny. <laughs> Ale myślę, że warty poruszenia i wiecie, trochę się czułam nagrywając to, jak wiecie, amerykańscy naukowcy opublikowali teraz nowe <laughs> badania e, odnośnie czegoś, co nikogo nie interesuje. E, I nie nagrałabym tego filmu, gdyby nie mnogość waszych pytań, czyli problem jest i myślę, że kompleksowo na niego Odpowiedziałam. Mam nadzieję, że no ja mówię, nie chcę atakować nikogo albo mówić, o tak do mnie napisałaś, to pewno tak nie robisz, bo możliwe, że po prostu każde dziecko jest inne i mimo, że robicie dokładnie tak samo, to dzieci się zachowują zupełnie inaczej. Ale myślę, że wiecie, nawet ja też uważam, że popełniam dużo błędów i e, lubię, jak ktoś mówi mi, że hej, to może nie jest za dobre, jak tak, a tak robisz, bo nie mówię, że zaraz powiem, kurde, masz rację, zrobię inaczej, tylko może jak będę drugi raz popełniać ten błąd, albo na przykład będziecie coś chciały zrobić i się zdziwicie, że dziecko się czymś nie bawi, a potem się zastanowicie chwila, a ile ja się tą zabawką bawiłam z dzieckiem, to się nagle okaże, że hmm, dostał ten samochodzik, ale nigdy się nie bawiłam z nim tym samochodzikiem, więc skąd on ma wiedzieć, jak się ma nim bawić, więc mam nadzieję, że coś ciekawego wynieśliście z tego filmu i że nie odsubskrybujecie mnie za to, że takie dziwne tematy poruszam. <laughs> Do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa! A jeżeli interesują Was inne filmy z tematyki dziecięcej, to zapraszam do wcześniejszych filmów, zapraszam też do subskrybowania mnie.